Na, tak jest, na, gor na gorąco po starcie Darek Nożyński, e, zwycięzca poznańskiej edycji e, Wings for Life i drugi na świecie.
Co tam, dla bieganie? Służbom, strażakom, Straży Miejskiej, policji, wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego sukcesu, do tej energii, do tego, co się tutaj działo w Poznaniu.
E, powiedz, założenia, a realizacja, jak to dzisiaj wyglądało?
To, że mówimy o kibicach, to, że ci ludzie stali, to jest ogólna atmosfera panująca w Poznaniu.
Założenia były proste, wystartować swoim tempem. E, mieliśmy biec, znaczy ja zakładałem, że będę biegł z chłopakami, z Kamilem i z Bartoszem.
Jeszcze raz, drodzy panowie i drogie panie ze wszystkich służb, które nam pomagały przy tej dziewiątej edycji, bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy i do zobaczenia za rok.
No z maraton, tak, dam im, znaczy damy sobie powalczyć do dystansu maratonu, ale to okazało się już po dwóch kilometrach bez sensu, bo mnie niosło tak, że ja musiałem hamować, a oni trochę jakby się już męczyli, więc po prostu
To też dzięki wam ten wspaniały sukces i organizacyjny, i sportowy, i
A jakie to było tempo?
no biegliśmy tak, pierwsze trzy dwadzieścia trzy, trzy dwadzieścia trzy,
frekwencyjny. Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
okej.
Paweł Januszewski.
Okay. A drugie z takim Pawko, któremu jestem winien już trzy zgrzewki Harnasia.
Dziękuję bardzo i Daniel, którego my
Damian.
E,
Damian
Paweł Krochmal.
jeszcze
Bobol, tak,
tak.
tak.
dziękujemy, kłaniamy
Tak,
No prowadził mocno, bo
się
wiedziałem, że na końcu się tak to
on prowadził po trzy trzydzieści, trzy trzydzieści
Było
wszystko będzie.
pięć, e, ale ja się tak dobrze czułem.
pięknie, było cudownie. Do zobaczyska w następnym roku.
Ja go pukałem kolanami w stopy, bo po prostu hamowałem i mówię, no trzeba biec na samopoczucie i nie hamować, tak?
Dziękujemy, to już jest koniec naszego gadania, wy już macie spokój, muzyka i teraz kolejna prywata.
Pobiegliśmy półmaraton, tam nie mam teraz międzyczasów, ale to było grubo, tam koło trzech trzydziestu pięciu na kilometr, tak?
Całą ekipę, która pracowała przy tym, zapraszamy pod bramę. Wspólne zdjęcie, które robimy już po raz siódmy, dwóch edycji nie było.
Więc tempo było, powiem obiektywnie, mocne.
Wracamy do tradycji robienia zdjęć.
E, Paweł Krochmal, z tego co wiem, do, trzy, do trzydziestego kilometra prowadził, ale nie wiem, czy ty już oderwałeś się chyba wcześniej od tej grupy.
Dziękujemy bardzo, drodzy Państwo, i do zobaczenia w tym miejscu nie za tysiąc dziewięćdziesiąt osiem dni, tylko za trzysta ile?
Nie, do trzydziestego to nie prowadził, do dwudziestego trzeciego i powiedział już, no, już zaczął trochę zwalniać, zaczęliśmy biec niestety po trzy czterdzieści, już musiałem przyspieszyć trochę, więc e, potem już wziąłem to na siebie.
Jakiś tu? trzysta sześćdziesiąt pięć. Do zobaczenia, dziękujemy. Już tylko muza dla Was.
Oczywiście potem były jakieś podbiegi i trochę mnie poskładało, no ale ja już umiem sobie radzić w tak jakby trudnych warunkach, na dużym zmęczeniu, więc z podbiegu na podbieg i jakoś to leciało, no.
Całą ekipę zapraszamy pod bramę, zrobimy sobie tradycyjne zdjęcie. Całą ekipę pracującą przy realizacji dziewiątej edycji. Chodźcie na moment, chodźcie tutaj.
Darek, super wynik. Pierwsze pytanie, które mi przychodzi do głowy. Dwa tygodnie temu rekord Polski w ultra. Jak ty, jaki masz sekret, wiesz, regeneracji, że po dwóch tygodniach jesteś w stanie przy takiej, no dzisiaj niełatwej pogodzie tak mocno powalczyć?
No, pogoda była trudna, bo było słońce i wiatr, a to jest najgorszy przeciwnik biegacza, jak wiesz, bo biegasz, e, więc no łatwo nie było. Natomiast słuchaj, no to jaka jest regeneracja, to ja się dopiero dzisiaj przekonałem, bo oczywiście mnie tam nosiło na treningach po już cztery dni po tym Chorzowie. Natomiast ciało po czterdziestu kilometrach trochę się inaczej zachowuje i jednak ten beton po czterdziestym piątym poczułem. Nawet przez chwilę poczułem taki lekki strach, że o, to już będzie po, po plackach, nie? Ale ja jestem już doświadczony zawodnik, mówię spokojnie Dariusz, jakoś to ogarniemy.
Słuchajcie, cała ekipa, wielka prośba, patrzymy na tą bramę, na, na tą, na tą szklaną, ten szklany łącznik, w tamtą stronę twarzą się odwracamy, czyli plecami do nas,
I po, po dwóch takich słabszych kilometrach wróciłem nawet do tempa trzy trzydzieści osiem, więc mówię dobra, teraz będzie dobrze. No i jak już tak postanowiłem, to tak było.
Po naszej ostatniej rozmowie, w której zdradzałeś szczegóły swojego odżywiania na trasie, było dosyć sporo pytań o to, więc pytanie, jak to dzisiaj u ciebie wyglądało?
plecami tutaj do samochodów ee, pościgowych, tych białych, nie tej kolumny, na ten szklany łącznik się patrzymy w tamtą stronę i za chwilę pamiątkowe zdjęcie.
Czy również tylko w płynie przyjmowałeś węglowodany?
Cała ekipa.
Tak, wynalazłem sobie takie żele, drinki, to są chyba dla kolarzy.
Zapraszamy, chodźcie. To jest historyczny moment, chcemy to uwiecznić.
I te żele stosowałem, czyli to było takie nawadnianie wraz z węglowodanami. Oczywiście nie doceniłem tutaj siebie, bo wziąłem tylko tam pięć żeli. Natomiast na tym udało się jednak dojechać i, i tyle, tak? Na punktach brałem wodę, ale wody nie piłem, bo już nie chciałem testować, bo zwykle wody nie piję, tylko zawsze jakby z węglowodanami to mieszam. Więc jakieś ryzyka oczywiście podjąłem, bo niestety tego nie dało się przetestować. No ale jak widać, jak jest moc, jak jest forma, to
Dostaliśmy informację, że przyjechał ostatni autobus, a to
Tak jest.
nic nie przeszkodzi.
przecież przyjechał ostatni tramwaj.
Super. Ostatnie pytanie, którego nie mogę nie zadać.
Ostatni tramwaj, witajcie, witajcie!
Czy była dzisiaj jakaś muzyka na słuchawkach i czy był Teory Hupeja?
My przed chwilą żeśmy tutaj gościli, wciąż jeszcze Darek Nożyński jest, e, wicemistrz świata Wings for Life, e, który jeszcze jest tutaj z nami.
Nie, dzisiaj nic, bez, bez słuchawek bieliśmy. Przyzwyczajam bieganie, znaczy bieg, przyzwyczaiłem się biegać bez słuchawek. Już Chorzów całe sześć godzin ogarnąłem bez muzyki.
Czekamy na was, na ten ostatni tramwaj dziewiątej edycji Wings for Life Poznań dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Jest trudniej, szczerze mówiąc, ale no trzeba się przyzwyczajać, bo na tych wysokich, takich imprezach poważnych nie, nie można biegać ze słuchawkami, więc lepiej się wcześniej do tego przyzwyczaić niż...
Jest Kacper Konkol, biegowy świr! Siemano, Kacper!
To co, teraz roztrenowanko, czy...
Teraz to jakieś mam e, propozycje biegania dyszek w Ekidenie chyba, ale to zobaczymy.
Hello, hello, siemaneczko, piątka Kapki.
No teraz to, że dziś to jest świętowanie w Poznaniu, a plany to zostawimy na jutro.
Dzisiaj. Cześć! Cześć, siemano. Potańczymy?
No nie można być takim spiętym.
To jest Kosz Kowboj!
Tak jest.
To jest coś
Gratulacje, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
nieprawdopodobnego!